11 radnych. Szanowne Panie, Szanowni Panowie, tak się składa, że obradujemy rocznicę, niemalże rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, dlatego proponuję teraz o powstanie wszystkich i uczczenie minutą ciszy wojskowych i cywilnych ofiar tegoż powstania. Dziękuję. Proponowany porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, co już nastąpiło. Przyjęcie porządku obrad. Jesteśmy w trakcie. Punkt trzeci. Przedstawienie projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok 2019. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok 2019. Punkt piąty. Zakończenie obrad. Czy są uwagi bądź inne propozycje związane z proponowanym porządkiem obrad? Nie widzę. A zatem kto jest za przyjęciem przedstawionego przed chwilą porządku obrad? Dziękuję. Stwierdzam, że porządek został przyjęty. Przechodzę do punktu trzeciego. To jest przedstawienia projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta i gminy Sanniki na rok 2019 rok. Pominę podstawy prawne, zresztą Państwo macie dostarczone egzemplarze, tak? Istotna treść uchwały sprowadza się do trzech paragrafów. W paragrafie pierwszym w uchwale budżetowej miasta i gminy Sanniki za rok 2019 nr 20/5/2018 Rady Miasta i Gminy Sanniki z dnia 28 grudnia 2018 roku wprowadza się następujące zmiany.
Ustęp pierwszy. Zwiększa się wydatki budżetu miasta i gminy o kwotę 12 tysięcy złotych oraz zmniejsza się o kwotę 12 tysięcy złotych. Plan wydatków budżetu miasta i gminy ogółem wynosi 26 092 986 056 groszy. W tym wydatki bieżące zwiększa się o 4 tysiące złotych oraz zmniejsza się o kwotę 12 tysięcy złotych, to jest do kwoty 22 581 233 zł 56 groszy. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 8 tysięcy złotych, to jest do kwoty 3 511 753 zł, zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 2 do uchwały budżetowej na rok 2019 pod nazwą Wydatki. Paragraf drugi. Wprowadza się zmiany w wydatkach budżetu miasta i gminy na zadania inwestycyjne na 2019 rok zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 7 do uchwały budżetowej na rok 2019 pod nazwą Wydatki budżetu gminy na zadania inwestycyjne na 2019 rok i objęte załącznikiem nr 2 Wykaz przedsięwzięć do WPF wieloletniej prognozy finansowej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sanniki. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w roku budżetowym 2019. Do wyżej przedstawionej uchwały jest uzasadnienie i wspomniane w treści tejże uchwały załączniki. Myślę, że pominę, bo czytanie tych tabelek byłoby raczej bardzo skomplikowane. Proponuję, aby treść uchwały, uzasadnienie takie słowne, nie wiem, pan burmistrz czy pani skarbnik.
Bardzo. Tak jak zacząłem, proszę Państwa, mówić, potrzebujemy samochód do przewożenia żywności dla dzieci do szkoły podstawowej w Osmolinie i no, myśleliśmy o różnych rozwiązaniach, między innymi samochód ten, który pozyskaliśmy z policji, chcieliśmy przystosować do tego celu. Niestety ten samochód jest w gorszym stanie, niż nam się wydawało.
Przede wszystkim jest bardzo, ale to bardzo zniszczony wewnątrz. On w tej chwili chyba stoi jeszcze w Czyżewie u pana Ciastka, więc można go, jeżeli kogoś to interesuje, obejrzeć. No, samochód jest po prostu zdezelowany. On pali, jeździ, ale jest naprawdę w tragicznym stanie. W związku z tym postanowiliśmy albo przystosować do tego celu naszą Skodę, której przystosowanie kosztowałoby bardzo dużo, ponieważ jest to samochód osobowy i po pierwsze koszty dodatkowe, a po drugie no szkoda trochę niszczyć tego samochodu, bo to jest jedyny samochód nasz taki, powiedzmy, do wyjazdów dalszych osobowy. W związku z tym zaczęliśmy szukać samochodu innego i tak jak powiedziałem wcześniej, dziękuję bardzo. Tak jak powiedziałem wcześniej, i ja szukałem, i pan sekretarz. Wreszcie wybraliśmy samochód, znaczy wybraliśmy. Pan sekretarz mi przekazał samochód, który znalazł, to jest właśnie ten samochód. Widzieliście już to zdjęcie?
Co to jest za firma?
Kiedy chyba.
Volkswagen Caddy. Jest to samochód z firmy. Podróżował między biurami, prawdopodobnie przewoził dokumenty i materiały biurowe. Tak wynikało z opisu i z rozmów, które odbył pan sekretarz. I to jest pierwszy samochód, który obejrzałem tak naprawdę i od razu się zdecydowaliśmy na jego zakup. Udało nam się utargować z kwoty 9,5 tysiąca do 8. Samochód jest z dużym przebiegiem, ale na przykład nie aż tak dużym jak mój samochód, w związku z 350 tysięcy.
Ale to ile dokładnie?
Więc mnie ten przebieg w ogóle nie dziwi, wręcz przeciwnie.
Nie te czasy, nie te czasy, żeby to był jakiś.
To znaczy nie, my w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że samochody dziesięcioletnie i to jeszcze z silnikiem diesla mają 200 tysięcy przejechane.
No.
Tylko że jak ktoś kupuje diesla, to nie po to, żeby stał pod plandeką, tylko się go eksploatuje i samochód po 10 latach powinien mieć pół miliona przebiegu i to jest norma. Więc tak, to mnie nie przestraszyło. Samochód ma kilka usterek, między innymi tłumik trzeba będzie naprawić, ale z faktur, które Państwo przedstawili, wynika, że hamulce są zrobione, jeszcze kilka innych ważnych pozycji mechanicznych jest zrobionych i to, co dla nas najważniejsze, w styczniu tego roku został wymieniony cały rozrząd, czyli rozrząd wraz z pompami, napinaczami, rolkami i tak dalej, czyli to nam już jakby odchodzi. A to dosyć ważna rzecz eksploatacyjnie. I to, co chyba przeważyło, samochód jest w idealnym stanie w środku. W ogóle nie jest zniszczony. Ani wewnątrz, a nie był szykowany, nie był myty, bo niektóre takie rzeczy, które tam leżały w samochodzie, jakieś ścierki, rękawice robocze, jakieś tego typu rzeczy, no wskazuje na to, że nikt go przed naszą wizytą nie picował na sprzedaż, tylko po prostu tak jak jeździli, tak go zostawili. I również krypa, to co dla nas najważniejsze, nie jest zniszczona i dodatkowo jest wyposażona w taką wykładzinę gumową, taką bym powiedział brytwannę, z małym takim rantem 5-centymetrowym do samych ścian. Może się okazać, że dla sanepidu to będzie wystarczające wyposażenie, żeby już do niego nic nie dokładać.
No nie, ja nie jestem pewien, że tak będzie, ale no po prostu samochód jest, uważam, do tego celu bardzo, bardzo przydatny, bardzo dobry. No i ta kwota 8 tysięcy, nawet gdyby przyszło nam dołożyć, nie wiem, 2 czy 3 tysiące złotych, to i tak nadal uważam, nie jest duża kwota jak za tego typu pojazd.
Który rok jeszcze? Rocznik tego samochodu?
8 albo 9.
8. 5 września 2008 roku, data pierwszej rejestracji.
I to, na co zwracaliśmy w szczególności uwagę, żeby to był silnik SDI,
No zdecydowanie mało silnik 1.4.
Usiądź, potrzebuję.
no bo to, co nam się udało ustalić, to są silniki najmniej awaryjne i najbardziej żywotne. Nie potrzebujemy turbiny, nie potrzebujemy szybkiego samochodu, potrzebujemy samochód, który będzie jeszcze wiele lat nam służył. I to wszystko, jeżeli chodzi o uzasadnienie.
To ja może jeszcze, proszę Państwa, pozwolę sobie dodać coś od siebie odnośnie środków na ten cel.
Pani skarbnik.
Otóż te 8 tysięcy wprowadzamy w dziale 801 na zadanie zakup samochodu do dowozu posiłków. Ponadto, proszę Państwa, proponuje się wprowadzenie kwoty 4000 zł na wydatki bieżące w związku z koniecznością poniesienia wydatków na rejestrację samochodu, przegląd techniczny, ubezpieczenie, zakup paliwa. To również nie było planowane w stołówce. No i być może będą potrzebne jeszcze jakieś środki na dostosowanie tego samochodu, tak jak mówił pan burmistrz, tego do końca nie wiemy. Łącznie zakup samochodu plus wydatki bieżące to kwota 12 tysięcy złotych. Pochodzić będzie ze zmniejszenia planu wydatków na zakup usług pozostałych przeznaczony na wykonanie i zmianę planu zagospodarowania przestrzennego. Tam, proszę Państwa, w środkach zaplanowanych na wykonanie planu zostawało nam jeszcze 19 tysięcy po podpisaniu umowy, dlatego teraz zdejmujemy 12, bo możemy sobie na to pozwolić. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Możemy przystąpić do punktu czwartego. Podjęcia uchwały. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały o przed chwilą omawianej i tutaj cytowanej? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Tym samym porządek obrad przewidziany na dzisiejszą nadzwyczajną sesję został wyczerpany. Zamykam obrady tej sesji. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, ja bym prosił jeszcze o pozostanie. Chciałbym Państwa poinformować, no bo nie widzieliśmy się dosyć długo i jeszcze długo chyba się zanosi na to, że się nie będziemy widzieli. No bo są wakacje.
Nie, nie. Chciałem tylko powiedzieć, że rozstrzygnęliśmy przetarg na drogę na tak zwanym zastawie. Mamy wykonawcę dalszej części tej drogi, którą robimy odcinkami w ramach